Nasze relacje z kobietami są wprost proporcjonalne do relacji z naszymi rodzicami. Jeżeli coś nie gra w relacji z kobietami, to znaczy, że nie gra w relacji z mamą i lub również z tatą. No i tyle. I jakby to już wielcy geniusze psychologii, psychiatrii dawno odkryli i opisali już tyle książek, ile powstało i publikacji na ten, na ten temat jest po prostu wszerz i wskroś przebadane, jak relacje z naszymi rodzicami wpływają na postrzeganie siebie. Czyli jeżeli ja mam coś nie tak w relacji z ojcem, który dla mojej podświadomości jest e, wzorem mojej męskości, jeżeli tata symbolizuje męskość, a ja mam z tatą jakąś kosę, czegoś mu nie wybaczyłem, mam urazę, żal, pretensje, no to znaczy, że atakuję swoją męskość.
Mm.
Jeżeli atakuję tatę, to nie jest tylko, że tata obrywa, no tam pikuś, moja męskość obrywa, ja sam obraz siebie w mojej podświadomości obrywa. Czyli jeżeli jestem gdzieś zblokowany w relacji z tatą, to mam zblokowaną męskość.
No ale tego, tego właśnie do końca nie, ro, nie rozumiem. Przecież jeżeli, jeżeli drażni mnie to, że po prostu jest leniwy i nie ogarnia, no to po prostu jak to jest, że...
Jeżeli drażni cię to, że jakiś, jakikolwiek człowiek na tej planecie jest leniwy i nie ogarnia,
No. No nie drażni mnie, inni ludzie to inni, ale to jest ojciec, to jest inaczej.
jeżeli, jeżeli cokolwiek drażni cię w twoim ojcu lub jakimkolwiek innym człowieku na planecie, to ta cecha, która cię drażni, ty też ją masz, bo każdego jest takie same. Mamy ileś tam miliardów ludzi na tej planecie, każdy ma takie same ego, każde, każde ego jest z tej samej gliny, każde ego jest leniwe.
Z tego samego worka bierzemy.
Ale też wredne, chamskie, sprośne, myślące o sobie, egoistyczne, zarozumiałe, tchórzliwe, przywiązujące się i tak dalej. Ale powiedzmy, że każde ego jest leniwe. I ty też masz w sobie lenia. Ty masz dokładnie takiego lenia w sobie jak ja i twój ojciec i wszyscy inni. Tylko po prostu jedni ludzie na tej planecie już nad nim zapanowali, nad tym leniem i go zdyscyplinowali. Że są świadomi, że jest leń, ale już nauczyli się nad nim panować, wytrenowali go tam akceptacją, miłością. A inni na przykład jak twój ojciec jeszcze nie zapanował nad swoim leniem. I teraz, gdybyś ty zapanował całkowicie nad swoim leniem, to nie, nie drażniłby cię leń u twojego ojca. Ale jeżeli drażni, i teraz tobie się może wydawać, że nad nim zapanowałeś, bo patrzysz na swoją efektywność i wydaje ci się, że wszystko w twoim życiu hula i nie jesteś wcale leniwy. Ale jeżeli cię drażni lenistwo kogoś innego, to najwidoczniej wciąż jeszcze swojego lenistwa w pełni nie zaakceptowałeś, albo nie chcesz się przyznać, albo nie widzisz, że też bywasz, nie widzisz, że ty też czasem bywasz największym, najbardziej śmierdzącym leniem na tej planecie, tylko nie wiesz, że to jest, tylko co jakoś to tłumaczysz. Mówisz, nie, ja zasługuję na to, żeby trzy dni w tygodniu leżeć, nic nie robić. Znaczy tam, <laughs> bo cztery dni pracuję. I nie widzisz na przykład swojego lenistwa lub w jakimkolwiek innym aspekcie, po prostu go nie widzisz. Albo nie wiesz, że to, co robisz. Albo może wydaje ci się, że dajesz siebie dużo.
Ale tak naprawdę mógłbyś siebie dawać dziesięć razy więcej. Więc tu wychodzi twoje lenistwo. To się daje, no ale przecież pracuję. No przecież tak bardzo ciężko pracuję, przecież sześć godzin dziennie pracuję. No tak, ale są ludzie, którzy pracują szesnaście godzin dziennie, więc w porównaniu do nich jesteś leniem. No tak, ale przecież pracuję sześć godzin dziennie, no i no tak, no wstaję rano, potrzebuję dwie kawy, po dwóch godzinach muszę sobie zrobić drzemkę, ale przecież pracuję. No tak, ale są ludzie, którzy nie potrzebują kawy, drzemki i w jeden dzień robią więcej niż ty przez miesiąc czasu. Więc w porównaniu do nich jesteś leniem, bo nie dajesz siebie sto procent.
Mm.
No. Po prostu my często, po prostu nam się wydaje, że leń tylko ten, który budzi rano budzik, a on nie wstaje na przykład. Albo wstaje po dwóch godzinach, idzie oglądać Netflixa i wraca do łóżka, że to jest leń. A ktoś, kto pracuje od rana do wieczora, to na przykład nie jest leniem. Może się okazać, że jest takim samym. Po prostu robi proste rzeczy, poniżej swoich zdolności, nie rozwija się, nie robi nic więcej, nie daje więcej, robi tylko to, co potrafi, to, co zna, od dwudziestu lat to samo robi, więc też to jest jakaś forma lenistwa. Więc przypuszczalnie ty swojego lenistwa nie widzisz, bo nie chcesz, bo to jest zbyt bolesne, bo musiałbyś się przyznać przed sobą, że się ściemniasz i wciskasz sobie jakieś tam bajki. I dlatego drażni cię lenistwo twojego ojca. Gdybyś zobaczył prawdę o sobie i zobaczył prawdę, jakim ja jestem leniem, ja mógłbym robić znacznie większe rzeczy i być znacznie dalej i znacznie więcej siebie dawać, ale tego nie robię, bo wolę wygodę i komfort.
Mm.
Gdybyś zobaczył swoje lenistwo i zaakceptował, to wtedy przestałby się drażnić u innych.
Czyli to, to jest nawet lepsze, tak? Że to jest jako znak po prostu, jeżeli...
Tak! To o to chodzi.
Że wszystko, co po prostu zauważam, co mnie drażni w innych, że po prostu aha.
Tak, dlatego dla mnie relacje z ludźmi to jest jedna z najwspanialszych, najlepszych, ale też najprostszych form rozwoju. Jak tylko skumasz, że wszystko, co cię...
Są te, to jakby takim lustrem. Jedno jest po prostu o jednej przejrzystości, inno jest o drugiej i po prostu każdy odbija inaczej po prostu.
Tak. Jak tylko ktoś załapie, że inni ludzie są moim lustrem i, wszyscy, i oni mi pokazują tylko i wyłącznie to, czego ja nie przerobiłem, no to nagle dzięki obecności innych ludzi ja mam jak na dłoni czegoś nie przerobiłem. Wystarczy, tylko, ja tylko cały czas, faktycznie tylko cały czas obserwuję, czy jest coś, co mnie drażni w moich bliskich i tak dalej. Jeżeli mnie coś drażni, no to mówię, o, okej, to jest coś, czego w sobie nie przerobiłem. Tam nie mam w sobie miłości, tam nie mam akceptacji. Czyli jakby w pewnym sensie wykorzystuję innych, ale oczywiście w takim sensie pozytywnym, rzecz jasna, ich obecność y, traktuję tak, że oni mi służą swoją obecnością, bo ja dzięki temu mogę zobaczyć, czego nie przerobiłem, ale jestem świadom, że ja służę też innym swoją obecnością.
Ale muszą być ci ludzie.
Proszę?
Muszą być ci ludzie po prostu.
Tak, także obe...
Samemu raczej...
no tak, jak siedzisz w jaskini, to w norze, tam w piwnicy, odcięty od ludzi, no to nie bardzo. Znaczy to też jest, to też jest lustro. Dlaczego jesteś odcięty od ludzi? A, tak, nie, dla mnie ludzie, obecność ludzi, relacje z ludźmi to jest wspaniała forma rozwoju. Taka, no, nies- niesamowita. No, idealna, genialna. No.